Witam bardzo serdecznie każdego Ciebie, jak co dzień na kanale MiMeRuna. W czwartek, kochani, 17 listopada 2022 roku. Witam serdecznie. Dziś energia Jowisza, rozwoju, pozytywności. Dzień, w którym będzie, kochani, chęć do działania, będzie pchało do rozwoju, do pracy, do nauki, do poszerzania swojej świadomości. Produktywny też dzień w biznesie. Być może też ktoś zabierze się za jakieś zaległe prace. Dziś bardzo dobra energia, żeby je pokończyć, ale też na załatwianie wszelkich spraw biznesowych, finansowych, czy też rozpoczęcie nowej praktyki duchowej, jakiegoś ciekawego hobby. Energia będzie też pomagała rozwijać się, czy to psychicznie, czy duchowo. Także warto z tej energii Jowisza skorzystać, bo będzie pchało, będzie ta energia. Będziemy mieli dość sporo takiej chęci do działania. Kochani, na dziś piąta runa Futharku, runa Raido, a więc runa przygody, podróży, ale też otwartości na nowe, poczucia wolności. I też będzie tutaj tak pomagała w pokonaniu trudności, żeby podejmować jakieś malutkie kroczki, żeby też zacząć realizować pewne plany, pewne zadania, sprawy, które właśnie odkładaliśmy na później. A więc energia i Jowisza tutaj, i runy Raido jest bardzo tutaj fajna, tożsama. Ale też Raido jest symbolem właśnie końca, zakończenia. Właśnie fajnie właśnie, żeby zająć się czymś, co wymaga tego dokończenia, bo energia ku temu będzie bardzo sprzyjała i będziemy mieli to z głowy, nie będzie to zaprzątało już naszych myśli, więc warto podejść do tych spraw, które gdzieś tam jeszcze zostały niezakończone i czekają. Może dla niektórych wejście w nowy, lepszy początek, jakiś etap nowy będziecie rozpoczynać. Być może właśnie to będzie etap w uczuciach. Możecie otrzymać pierścionek, propozycję zaręczyn, propozycję ślubu. W partnerstwach być może ktoś zaproponuje, że czy w przyjacielstwie, tak, w relacji przyjacielskiej ktoś zaproponuje, żebyście zostali parą, albo po prostu nastąpi rozwój uczuć i wasz związek wejdzie o poziom wyżej.
Dla niektórych też romans, tak? Bo Rajdo jest też symbolem romansu, który się będzie właśnie rozwijał. Ale też dla niektórych podróż, podróż samochodem, zmiana warunków życia, może ktoś będzie zmieniał pracę dzisiaj, ktoś będzie być może zmieniał miejsce zamieszkania, będzie się gdzieś przemieszczał. Będzie ochrona, jeśli chodzi o podróż. Tutaj runa Rajdo będzie czuwała, ale możecie też mieć takie poczucie właśnie chęci ruchu, wyjścia na spacer, poprzestawiania czegoś, tak? Twoje myśli być może będą wędrować gdzieś w przyszłość, więc może to być taka podróż nie w sensie dosłownym, ale metaforycznym, do takiej, odnoszącej się do takiej właśnie podróży też duchowej. Kochani, runa Rajdo daje możliwość zmian. Informuje o tym, że pewne rzeczy jakby powtarzają się, tak? Że powtarzają się w cyklu życia. I może warto do niektórych spraw, sytuacji podejść nie schematycznie, tylko troszkę inaczej. Tutaj runa Rajdo zapewni bezpieczeństwo, sukces. Będzie pomagać w sprawach biznesowych. Zobaczcie, jak tożsame z energią właśnie Jowisza, który mówi, że dzisiaj bardzo dobry dzień, więc warto skorzystać z tej energii, jeżeli macie coś do załatwienia. Ale runa Rajdo też pobudza do życia. Nakazuje tym osobom, które gdzieś są zamknięte w sobie, w jakimś smutku, żalu, trosce. Mówi o tym, żeby wyjść z tego marazmu, z tego zastoju, ze smutku. Jest to runa zmiany, która jest nieuchronna i która przynosi nowe doznania, nowe wrażenia. I warto z tego skorzystać, bo jeżeli macie zaprzątnięte myśli, zamknięci jesteście na cztery spusty, w czterech ścianach, nie otwieracie się na nowe osoby, na nowe sytuacje, na nowe sprawy, nie podejmujecie żadnych działań, nie kończycie pewnych rzeczy, no to te zmiany nie przyjdą. I runa Rajdo tutaj mówi o tym, żeby ruszyć, żeby podjąć działanie, podjąć kroki. A pamiętajmy, że energią tygodnia jest odwrócona runa Naudis, która też mówi, żebyście uwierzyli we własne siły. Nie popadali w tę rozpacz właśnie. Nie siedzieli w tym marazmie, bo ten lęk będzie hamował wasze działania. I możecie stracić wiele pozytywnych szans, bo ich nie zobaczycie, nie skorzystacie. A jak wiadomo, trzeba podejmować działania, bo tak naprawdę Rajdo to pokonywanie trudności, tak? Każda droga zaczyna się od małego kroku.
I warto zacząć realizować plany, zadania, które wciąż odkładamy, bo runa Raido jest też symbolem końca, zakończenia trudnego okresu, trudnej sprawy. Mówi o wejściu w nowy etap, lepszy, o początku pasma sukcesu, ale tak naprawdę wiele zależy od ciebie. Ona będzie pobudzać do życia, będzie nakazywała wyjść ze skorupy, będzie wyrywała z marazmu, tylko należy z tego skorzystać. I energia Jowisza będzie pobudzała do działania, dawała możliwości, stwarzała sytuacje, żeby jednak te sprawy, które były odkładane, które nie zostały z jakichś powodów zakończone, miały możliwość dzisiaj. Przepięknie łączą się te energie. Wszystkie, kochani. To jest po prostu niesamowite. Runa Raido mówi, żeby porzucić wszelki strach, negatywne blokady, które tak naprawdę rozstawiliśmy sami wokół siebie. Należałoby pozwolić, by smutek, który tak naprawdę nas zatrzymuje, został w dalekiej przyszłości. Tam jest jego miejsce. Wszystko to, co nas w życiu spotyka, powinniśmy na równi akceptować, tak? Czy to dobre, czy złe. Ponieważ negacja powoduje w życiu pewien zły nastrój. Jeżeli będziemy negatywnie podchodzić, będziemy z pretensjami, z żalem, smutkiem, to zatracimy się w sobie. A tak naprawdę to my decydujemy, dokąd zmierzamy. Negatywne emocje, kochani, przeszkodzą w zrobieniu kroku naprzód. Dlatego te negatywne emocje, ten marazm, smutek, żałobę, warto przeżyć. Pozwolić sobie samemu na ich odczuwania, a następnie z szacunkiem do tych zdobytych doświadczeń, do tych lekcji, iść ze swoim życiem po prostu dalej, podejmować kroki, działania. No dziś doświadczycie, kochani, jakiejś nieuchronnej zmiany. Ona będzie prowadzić do sukcesu, tak? Jeżeli tak naprawdę dobrze wykonacie ruch, podejmiecie jakieś działanie, to to zaprowadzi poprzez pracę właśnie do sukcesu. Natomiast jeżeli nie zrobicie nic, pozostaniecie w takiej stagnacji, to może zawieść to do porażki, do wartościowej lekcji życia. Na pewno nie przełoży się to na osiągnięcie sukcesu. W zdrówku, kochani, uważajcie dzisiaj na wszelkie urazy. Może runa Rajdo tu może też wskazywać na pewne złe nawyki. No i warto byłoby się nad tym zastanowić, zmienić, wprowadzić do swojego życia jakieś właśnie pozytywne zmiany. Ale też tutaj runa Rajdo pomocna jest w przypadku problemów z krążeniem, w przypadku uciążliwymi bólami kręgosłupa. Pomoże też oczyścić organizm, uregulować przemianę materii, a więc warto tutaj z tej energii też skorzystać. Kochani, symbol końca, zakończenia jakiejś sytuacji, spraw, pokonanie trudności. Ale pamiętajcie, że każda droga zaczyna się od małego kroku. Nie popadajcie w rozpacz, nie pozostajcie w marazmie, zastoju i nie pozwólcie, aby lęk was ogarniał, bo on będzie hamował wasze dalsze działania. I możecie stracić wiele pozytywnych szans. Poddajcie się energii runy Raidis i runy Jowisza i posłuchajcie rady runy Naudis. Krystal. Ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż ty może jeszcze tego nie dostrzeżesz. Widzicie, kochani? Chociaż ty może jeszcze tego nie dostrzegasz. Ufaj, miej nadzieję, bo pojawia się coś nowego, pozytywnego. Tylko trzeba wyjść z zastoju, z marazmu, podejmować działania, kończyć pewne rzeczy, żeby móc iść dalej, kochani. Zaufać, uwierzyć, podejmować działania. Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Nie myśl za dużo o przyszłości. Zostaw ją za sobą. Dziś też energia Jowisza będzie i runy Rajdo pchała też z myślami do przyszłości, ale warto za daleko nie odbiegać, bo sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Poprzez może podróż duchową właśnie dzisiaj, bardziej zagłębienie się w sobie, zrozumiesz pewne rzeczy bardziej, zauważysz, w którą stronę pójść, jakie podjąć działania. Wyznaczaj sam swoje granice. Wszystkiego dobrego, kochani. Pięknego czwartku. Pamiętaj, lęk hamuje Twoje dalsze działania. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.